Raz na zawsze kolorami weź wypełnij swoją kartkę. Czy nie idziesz ciągle za tym, co jest martwe? Lepsze jutro czeka, tylko odnajdź wiarę. Raz na zawsze. Jak tysiące chłopaków ten schemat wchodził tak samo. Pewny wzrok, prawo pięści i do akcji chętny śmiało. Nie dbał o to, co jest dobre, bo z tego szacunku mało. Kibicowskie życie bijatyki, to go jarało. Nie widzi sensu oprócz tego, co na oczy swe zobaczy. Bez ducha żyje w rozpaczy, dużo myśli, gdy spaceruje znów po ulicy. Filozof numer jeden, a zarazem w sidłach dziczy. Co z karierą? Zapytasz tak, że kim chcę być? Owszem, chcę sukcesy mieć, ale z Bogiem w zgodzie żyć. A to jest trudne, ciągła walka z samym sobą. Kiedy pokusy, które lubi, są tuż obok. Droga do piekła, pociąg pełne ma wagony. Wysiądę czy pojadę z nimi dalej niezmartwiony. Nie mogę, serce przemawia, więcej potrafisz. Masz wątpliwości, ale ty sobie poradzisz. Raz na zawsze chcę przemienić swoje życie w wielką łaskę. Chociaż nie wiem, czy inaczej żyć potrafię. Nie potrafię, chyba nie. Ciągnie mnie wciąż to, co złe, to, co złe. Raz na zawsze chcę przemienić swoje życie w wielką łaskę. Z dojrzałością już inaczej na to patrzę. Dobro zawsze, bracie, więcej, więcej warte, więcej warte. Znów kieruje furia i chęć zemsty, prawdę powiedzmy, to co czynimy do nas wraca, więc nie kaleczmy. Uśmiechy są wyrazem naszego ciepła, tego co najlepsze w nas, nie dajmy sobie odebrać. Życie to chwila jest i czasem jeden gest może poprawić nastrój temu, co mu dzisiaj źle jest. Czy znajdziesz więc chociaż najmniejszą chęć, by pokazać reszcie, jak pięknie może być też? Jak bywa, wiesz, pomoc potrzebna, to już nie takie życie widziane oczami dziecka. Niewielu ludzi, co przyjaźni chcą po prostu. Rządzą pieniądze, bo tak było od początku. A siła w ludziach jest i w tych relacjach, w spotkaniach, podróżach i wspólnych kolacjach. Chociaż ja wciąż dryfuję sam, póki krzyż w moich dłoniach, o najwyższe cele gram. Raz na zawsze chcę przemienić swoje życie w wielką łaskę. Chociaż nie wiem, czy inaczej żyć potrafię. Nie potrafię, chyba nie. Ciągnie mnie wciąż to, co złe, to, co złe. Raz na zawsze chcę przemienić swoje życie w wielką łaskę. Z dojrzałością już inaczej na to patrzę. Dobro zawsze, bracie, więcej, więcej warte, więcej warte.